Na planie Krakowa kolorowe punkty, oddziały Muzeum Krakowa, napis Pałac Krzysztofory, ogłoszenie wyników 80. konkursu Szopek Krakowskich, uroczystość w sali konferencyjnej. Dr Michał Niezabitowski, dyrektor Muzeum Krakowa.
Witam Państwa bardzo serdecznie w chwili uroczystej podwójnie. Po pierwsze uroczystej dlatego, że pierwsza niedziela grudnia w Krakowie zawsze jest uroczysta, bo w tym dniu ogłaszamy wyniki konkursu na najpiękniejszą szopkę krakowską. Po drugie uroczysta dlatego, bo robimy to 80. raz.
Łukasz Kmita, wojewoda małopolski.
Jestem bardzo wzruszony, ponieważ dzisiejszy konkurs dla szopkarzy prezentujący niezwykłe dziedzictwo, dziedzictwo wpisane na niematerialną listę dziedzictwa UNESCO, to pokazanie, jaka jest wielka, barwna tradycja i historia krakowskich szopek. W tamtym roku około 40 szopek mniej wystartowało w tym konkursie. W tym roku 142 szopki. Jestem pod naprawdę wielkim wrażeniem.
Robert Piaskowski, pełnomocnik prezydenta miasta Krakowa do spraw kultury.
Szopki krakowskie stały się takim znakiem, można powiedzieć, dyplomacji kulturowej Krakowa. Okazuje się, że szopki krakowskie są w muzeach w Mediolanie, w Rzymie, w Chicago, w San Francisco. Szopkę zwycięską jednego z szopkarzy ambasador Polski RP w Londynie przekazał królowej Elżbiecie II, ale także w Watykanie, ale także można je znaleźć w Lizbonie, także można znaleźć w Paryżu i to jest rzeczywiście znak rozpoznawczy Krakowa i ważne narzędzie takiego skondensowanego opowiadania, jak bogate, różnorodne i piękne jest nasze miasto.
Zbigniew Gilert, pierwsza nagroda w kategorii szopek dużych.
Brałem udział po raz 49, z tym, że wykonałem szopek 50, bo w jednym roku miałem dwie szopki. To już jest trzecia moja nagroda, pierwsza w dużych szopkach. Pasją zaraził mnie mój tata. Tata robił szopki po prostu jako jedyny z synów. Ja to kultywuję w dalszym ciągu.
Marek Markowski, pierwsza nagroda w kategorii szopek średnich.
Bardzo lubię architekturę Krakowa. Jest to taka magiczna architektura. W mojej szopce wyjątkowo chciałem też pokazać podziemie Krakowa, czyli coś, czego nie widzimy na co dzień. Jest tam restauracja, jest pub, są muzycy, jest saksofon, pianino, perkusista, który rusza rękami. Chciałem pokazać to takie życie miasta, życie mieszkańców.
Wiesław Barczewski, pierwsza nagroda szopki małe.
W tym roku szczególną rzeczą było to, co w wielu innych szopkach, czy jakieś elementy ukraińskie, czyli ja oprócz Narodzenia Pańskiego pokazałem jeszcze takie dwójkę uchodźców Ukraińców, też z dzidziusiem na ręku, gdzieś tam z boku i z powiewającą flagą ukraińską, ale widzę, że to Co się dzieje w Krakowie, odzwierciedla się bezpośrednio właśnie w szopkach i mojej, i kolegów, i co roku próbujemy tam coś takiego aktualnego umieścić.
Zbigniew Zyman, druga nagroda w kategorii szopek średnich.
Praca nad szopką to naprawdę to jest taka mozolna, mrówcza praca. Dla mnie to naprawdę im jest bardziej skomplikowana rzecz do zrobienia, to więcej radości sprawia. Radość i taki wewnętrzny spokój, mogę oderwać się od rzeczywistości. No praktycznie pół roku jestem w Krakowie, także to mi naprawdę sprawia bardzo dużą przyjemność.
Roman Woźniak, druga nagroda w kategorii szopek dużych.
Po prostu się tym zachwyciłem. Okazało się, że w tej jednej małej szopce ma człowiek do wyżycia prawie że wszystkie sztuki. No bo jest i architektura, jest rzeźba, jest granie światłem, kolorystyka i tak dalej. No, można się w niej zakochać, robiąc.
Ekspozycja nagrodzonych szopek. W jednej z nich ruchoma figurka pianisty. Kładzie dłonie na klawiaturze. W innej obraca się wielokolorowa, błyszcząca gwiazda. Obracają się lajkonik i figurki krakowiaków i górali.